Jeśli chcesz pracować nad swoim ciałem na poważnie, musisz mieć świadomość tego, że zmiany wymagają czasu. Dlatego sześciomiesięczne prowadzenie online to jest produkt dla tych wszystkich osób, które chcą naprawdę skupić się na ciężkiej pracy nad sobą przez następne sześć miesięcy. I tutaj z pomocą przychodzę Ci ja. Więc jeśli będziemy współpracować razem, to wrzucasz produkt do koszyka, następnie przechodzisz do kwestionariusza, wypełniasz go najdokładniej jak potrafisz, wysyłasz mi zdjęcia na czacie i na podstawie tych informacji ustalam Ci plan treningowy, który będzie dostosowany do Twoich potrzeb. Natomiast na tym to wszystko się nie kończy, ponieważ to jest prowadzenie online, będzie tutaj możliwość wielokrotnych wprowadzenia zmian, wszystko zawsze po to, żebyś osiągał sukces z tygodnia na tydzień i z miesiąca na miesiąc, zawsze wtedy, kiedy będzie to możliwe. Więc jeśli tylko będziemy wspólnie dochodzić do wniosków, że nie masz aż takich postępów, wprowadzamy zmiany, zmieniam Ci ćwiczenia, zmieniamy tempo, wprowadzamy intensyfikację, metodę intensyfikacji treningu, wprowadzamy zmiany w makro. Wszystko po to, żebyś na bieżąco kontrolował swoje efekty, a nie poruszał się po siłowni po omacku. Osoby, które trenują ze mną długo, które mają sześciomiesięczne i dwunastomiesięczne prowadzenie, oczywiście mają traktowanie priorytetowe, więc na Twoje wiadomości zadane na czacie odpowiadam w pierwszej kolejności przed wszystkimi innymi. Dlatego jeśli chcesz pracować nad swoim ciałem przez długi czas i mieć pewność, że tego za pół roku to będzie totalna transformacja Twojej sylwetki, zapraszam do współpracy. Będzie mi bardzo miło razem z Tobą przez, przez cały ten proces budowania Twojego ciała, abyś uzyskał je w jak najlepszej formie marzysz.